Piotr Ratkaniec, dzień dobry w studiu portalu w Kielcach Info. Czas na trzecią debatę kandydatów na prezydenta Kielc. Dzisiejsza tematyka to kultura i czas wolny. Witam serdecznie w studiu. Marcin Stępniewski, Prawo i Sprawiedliwość, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Adam Cyrański, Trzecia Droga, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Maciej Bursztein, Bursztein i Przyjazne Kielce.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie Redaktorze.
Przypomnę zasady debaty. Debata składa się z dwóch rund. W pierwszej rundzie zadam Państwu 5 pytań. Na odpowiedź na każde pytanie jest 1 minuta. W drugiej rundzie każdy uczestnik może zadać jedno pytanie do wybranego kontrkandydata w temacie właśnie czasu wolnego i kultury. Na zadanie pytania jest 15 sekund, a na odpowiedź 1 minuta. Myślę, że wszystko jasne. Zaczynamy. Zaczynamy od pana Marcina Stępniewskiego. Pierwsze pytanie brzmi. Młodzi ludzie narzekają na niewielką ofertę koncertów oraz wydarzeń kulturalnych w Kielcach. Jakie działania zamierza Pan podjąć, aby uatrakcyjnić ofertę kulturalną dla młodych osób mieszkających w Kielcach?
Rozmawiamy o tym jako Komisja Edukacji i Kultury już od wielu miesięcy, a właściwie wielu lat tej kadencji samorządu. I w Kielcach powinna powstać jednostka taka zadaniowa, składająca się ze specjalistów w zakresie rozrywki, która mogłaby przyciągać do Kielc dużych artystów, którzy przyciągaliby na scenę młodych ludzi. Żeby tak się stało, to jest potrzebny do spełnienia również drugi element, czyli żeby ściągać dużych artystów, to potrzebne są na to duże środki i duży moment wyprzedzenia pod kątem planowania. Niestety instytucje kultury, które mogłyby realizować tego typu wydarzenia, aktualnie mogą planować tylko i wyłącznie na rok czasu. Ale ja już jako członek Komisji Edukacji i Kultury od lat mówię, że instytucje kultury potrzebują planowania wieloletniego, żeby móc tych artystów ściągać. Przy jednorocznym planowaniu to jest często niemożliwe, bo te terminy wykraczają poza jeden rok, dlatego w tym kierunku będziemy zmierzać.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. I teraz czas na pana Adama Cyrańskiego. Przypomnę pytanie. Jakie działania zamierza Pan podjąć, aby uatrakcyjnić ofertę kulturalną dla osób mieszkających w Kielcach?
Przede wszystkim <clears throat> powinien być zorganizowany portal, który by prowadził kalendarz imprez kulturalnych w Kielcach, w którym by były zawarte cała oferta wszystkich instytucji kulturalnych, ale także niezrzeszonych artystów, którzy mogą takie usługi w Kielcach wykonywać. Czyli po prostu miasto powinno być pewnego rodzaju impresariatem też dla nie tylko jednostek kultury, ale dla twórców, którzy by chcieli w tym mieście pokazać ciekawe rzeczy. Jednym z takich imprez mogłaby być na przykład, mógłby być coroczny festiwal muzyki młodzieżowej, żeby unaocznić Państwu to, żeby młodzi ludzie i studenci chcieli zostawać. Taki festiwal, coś w charakterze muzyki elektronicznej, folk, czyli
Dziękuję bardzo za odpowiedź i pan Maciej Bursztein. Powtórzę pytanie. Jakie działania zamierza Pan podjąć, aby uatrakcyjnić ofertę kulturalną dla młodych osób mieszkających w Kielcach?
A ja może tak przewrotnie odpowiem, bo oczywiście zgadzam się i z Adamem, i z Marcinem. Planowanie na pewno nie w cyklu rocznym, ale przynajmniej dwuletnim to instytucjom kultury pomoże działać lepiej i na pewno na wyższym poziomie. To, co Adam powiedział, też jakby jeden portal i szczególnie też bardzo często jest tak, że jakby imprezy są, to one się pokrywają na przykład w tym samym dniu. Też, czyli ta kwestia planowania jest bardzo istotna. Ale wracając do tego, co chciałem powiedzieć. Ja z uporem maniaka mówię o gospodarce. Jeżeli siła nabywcza przeciętnego młodego człowieka w Kielcach będzie wyższa, bo możemy sobie w bardzo prosty sposób wyobrazić, że on zarabia miesięcznie 1000-1200 zł więcej, automatycznie naszym miastem zaczną się interesować eventownie, które robią imprezy, koncerty w całej Polsce, ale z jakiegoś powodu, z jakiego to wiemy, dlatego że jest mały popyt na to, omija to Kielce. Więc my to musimy załatwić przede wszystkim w sposób organiczny. Jeżeli będziemy mieli więcej pieniędzy w portfelach, to tych koncertów będzie automatycznie więcej.
Dziękuję. Dziękuję bardzo za odpowiedź i przechodzimy do drugiego pytania. Tym razem zaczyna pan Adam Cyrański, a pytanie brzmi. Mnóstwo pustych lokali i brak ludzi. Tak w skrócie można opisać centrum Kielc. Jak zamierza Pan uatrakcyjnić rozrywkowo oraz przedsiębiorczo Śródmieście Kielc?
Na pewno centrum miasta powinno być taką, można powiedzieć, bohemą kultury. W pustych lokalach powinni wynajmować lokale przede wszystkim artyści, różnego rodzaju studia, czy to designu, czy chociażby szereg innych rozwiązań. Miasto w tym momencie, nawet wynajmując od prywatnych właścicieli, powinno dopłacać tym twórcom do tych lokali, żeby ożywić właśnie centrum miasta. Czyli wiadomo, że, a jednocześnie byłoby to też pewnego rodzaju dialog z właścicielami lokali, którzy by mogli zaproponować niższe czynsze, żeby to centrum ożyło właśnie na rzecz kultury, restauracji. Może być jakiś bon taki wspierający artystów, którzy mogliby w tych lokalach wykonywać swoją działalność.
Dziękuję bardzo za odpowiedź i pan Maciej Bursztein. Przypomnę pytanie. Jak zamierza Pan uatrakcyjnić rozrywkowo oraz przedsiębiorczo Śródmieście Kielc?
Okej, ale w kontekście tych pustych lokali też, czy...
Również w kontekście pustych lokali oczywiście.
Tak. No, mamy przykład taki niechlubny, chociażby na przykład dawnej siedziby BWA, która jest do tej pory niewykorzystana, a która mogłaby być świetnym, świetnym miejscem właśnie do aktywowania młodych ludzi w centrum. To mogą być najróżniejsze sekcje muzyczne, sekcje fotograficzne, artystyczne, radiowe. Możemy sobie jakby tutaj ogranicza nas tylko wyobraźnia. Natomiast miasto musi, to jest jeden z wielu przykładów takich właśnie budynków, które powinny być jak najszybciej oddane organizacjom pozarządowym.
Bo tak naprawdę, no jeżeli tam się nic nie dzieje, a wiemy, że są podmioty, które chętnie się tym zajmą, czy to ze wsparciem finansowym miasta, czy nie, są podmioty, które się tym interesują. To jest tylko i wyłącznie kwestia jakby dialogu i otwarcia się na współpracę z młodymi ludźmi, którzy są pełni energii i bardzo chętnie coś będą tworzyć. W tej chwili miasto jest jakby odwrócone tyłem do tych wszystkich NGO-sów i całej tej grupy ludzi.
Dziękuję. Dziękuję bardzo za odpowiedź. I pan Marcin Stępniewski, powtórzę pytanie. Jak zamierza pan uatrakcyjnić rozrywkowo i przedsiębiorczo Śródmieście Kielc?
Przede wszystkim to jest jeden z punktów naszego programu wyborczego Nowej Wizji Kielc, nazywający się Lokal za remont, czyli oferowanie przedsiębiorcom pustostanów w centrum miasta za symboliczną złotówkę. Takich pustostanów miasto posiada ponad 15 tysięcy metrów kwadratowych, niestety ich bardzo często zupełnie nie wykorzystuje i tego typu pustostany można zaoferować zarówno przedsiębiorcom, organizacjom pozarządowym, ale także artystom. I do wysokości nakładów poniesionych na remont ten czynsz by wynosił symboliczną złotówkę. To zdecydowanie wpłynęłoby na ożywienie centrum, byłoby odciążeniem lokalnych przedsiębiorców, bo te koszty początkowe przy rozpoczęciu działalności chociażby pod kątem najmu byłyby znacznie mniejsze, ale byłoby też wyjściem naprzeciw artystom, którzy potrzebują takich lokali. Również do mnie zgłaszały się osoby, które potrzebowały studia czy jakiejś mini galerii i niestety takiego lokalu nie miały lub te lokale były w zbyt wysokich cenach, a wyjście z propozycją lokal za remont za symboliczną złotówkę jest wyjście naprzeciw tym potrzebom.
Dziękuję. Dziękuję za odpowiedź i przechodzimy do trzeciego pytania, tym razem jako pierwszy pan Maciej Bursztein, a pytanie brzmi. W wielu miejscach w Kielcach place zabaw są zaniedbane lub w ogóle ich nie ma. Jaki ma pan plan na poprawę infrastruktury dla dzieci?
No przede wszystkim po prostu trzeba te place zabaw zacząć robić. No jeżeli nas miasto powinno nie czekać na dofinansowania zewnętrzne, bo my niestety realizujemy taką politykę od lat. Bez względu na to, czy to jest infrastruktura drogowa, czy chodnikowa, tak samo tutaj w tym przypadku. My czekamy tylko i wyłącznie na to, jak nam jakaś gwiazdka z nieba spadnie. W sensie budżet miasta jest źle zarządzany, w związku z tym jakby za mało się buduje tego typu miejsc. My mamy w swoim planie, mówimy o takich międzypokoleniowych strefach wypoczynku, które powinny się znaleźć tak naprawdę na każdym osiedlu, a szczególnie w tym Central Parku, który mówimy, tak nazywamy roboczo to miejsce od zalewu, poprzez Dolinę Silnicy, która musi być zrewitalizowana jak najszybciej, poprzez park w centrum, przez Szarych Szeregów, przez Kadzielnię aż po Park Baranowski. To jest miejsce, czyli osiedla plus cały ten pas, który jest w środku, powinien być jak najwięcej tego typu miejsc tam powinno być.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. I teraz pan Marcin Stępniewski, przypomnę pytanie. Jaki ma pan plan na poprawę infrastruktury dla dzieci?
To jest problem, którym również zajmowałem się jako radny. Wspólnie z urzędnikami przeprowadziliśmy audyt tych miejskich placów zabaw i niestety te Te wnioski z tego audytu były naprawdę dramatyczne, bo te miejskie place zabaw często po prostu były niebezpieczne dla najmłodszych. Wystawały z nich śruby, kamienie znajdowały się pod zjeżdżalniami, czy różne inne elementy tych placów zabaw zwyczajnie odpadały. W naszym programie chcemy wdrożyć program dotyczący powstawania mini placów zabaw we wszystkich częściach miasta, tam gdzie tego potrzebują mieszkańcy, w tak zwanych zapomnianych dzielnicach, bo niestety w wielu częściach Kielc tego typu infrastruktury brakuje, ale chcemy też, żeby miasto w końcu zaczęło dbać o tą infrastrukturę już istniejącą, która jest mimo wszystko w Kielcach, ale niestety jest niebezpieczna aktualnie dla najmłodszych. Dlatego po przeprowadzeniu tego audytu, który został dokonany, będziemy priorytetowo traktowali remonty istniejących placów zabaw, ale także dążyli do tego, żeby takie mini place zabaw powstawały w różnych częściach Kielc, gdzie aktualnie młodzi ludzie nie mają gdzie spędzać zupełnie czasu.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. I pan Adam Cyrański, przypomnę pytanie. Jaki ma pan plan na poprawę infrastruktury dla dzieci?
Przede wszystkim trzeba mieć wizję. Jeżeli nawet będziemy jako miasto korzystać z środków unijnych, powinno być wpisane w DNA każdego pomysłu, czy to remontu drogi, bo obejmuje też jakby infrastrukturę, czy chodniki, czy tereny zielone obok. Powinno być po prostu już projektowane miasto przyjazne dla rodzin z dziećmi. Weźmy taki przykład trochę popsutych pieniędzy. Ja jako dzieciak bawiłem się, dzisiaj to jest Park Sendlerowej, jako dzieciak bawiłem się tam w ogródku jordanowskim, czyli to było miejsce przyjazne dla rodzin z dziećmi. Dzisiaj designersko to będzie ładnie wyglądało, no ale to będzie raczej miejsce odpoczynku osób starszych, nie młodych. Więc każda sytuacja, która będzie prowadzić do jakiegokolwiek remontu czy projektowanych nowych rzeczy, powinno być już z zasady projektowanie miejsc do zabaw dla dzieci.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. Przechodzimy do czwartego pytania. Kolejka od początku zaczyna pan Marcin Stępniewski. Pytanie brzmi. Kielce od lat nie mają spójnej strategii promocji miasta. Czy zamierza pan wprowadzić strategię promocji Kielc, a jeśli tak, to na jakich elementach zostanie ona oparta?
Zdecydowanie jest to potrzebne. Strategia promocji miasta została już przyjęta przez Radę Miasta, natomiast faktycznie jest to dokument nie tylko niespójny, ale często dokument nierealizowany. Ten dokument, który został przyjęty, zakładał naprawdę ciekawe inicjatywy, ale cóż z tego, że coś napiszemy na papierze, jak to nie jest realizowane. Ale ten dokument przede wszystkim powinien zawierać w sobie, i ja będę do tego dążył, jeśli zostanę prezydentem, spójną strategię, która krok po kroku będzie realizowana i ta realizacja będzie na bieżąco weryfikowana. Wszystkie instytucje kultury powinny współpracować ze sobą, a nie tak jak mamy dotychczas sytuację, że jedna robi jedno, druga robi drugie, w ogóle nie miksują się ze sobą przy wielu inicjatywach, przy których mogłyby to robić. Dlatego taka wspólna oferta promocyjna jest jak najbardziej potrzebna, ale samo jej napisanie niestety nie rozwiąże żadnego problemu, jeśli ona nie będzie realizowana i przede wszystkim powinniśmy uwzględnić również w tej ofercie promocyjnej wszystkie kluby sportowe, które niestety w tej aktualnej strategii zostały często pominięte.
Dziękuję za odpowiedź. I teraz czas na pana Adama Cyrańskiego. Przypomnę pytanie. Czy zamierza pan wprowadzić strategię promocji Kielc, a jeśli tak, to na jakich elementach zostanie ona oparta?
Przede wszystkim oparłbym to na Biurze Promocji Miasta Kielce, tylko pewnie bym je przemodelował, przebudował. Tak jak w każdym projekcie powinny być osoby dedykowane jako project managerzy do określonych zadań. Ci, którzy by zajmowali się promocją miasta Kielce w kulturze, w sporcie, musiały być dedykowane po prostu zadania dla osób, którzy by odpowiadali za to, na jakich polach eksploatacji będziemy promować miasto Kielce. Więc jest tu wielka synergia do tego, żeby ludzie nawet w tej biurze promocji miasta rozmawiali między sobą, ale żeby każdy miał specjalistyczną działkę do wykonania i to by było jakby główny element poprawa zarządzania organizacją samej jednostki miejskiej, jaką jest dział promocji miasta.
Dziękuję za odpowiedź. I pan Maciej Bursztein, przypomnę pytanie. Czy zamierza pan wprowadzić strategię promocji Kielc, a jeśli tak, to na jakich elementach zostanie ona oparta?
No ja mam z tą promocją taki trochę problem. Tak ambiwalentnie do tego podchodzę, bo tak, z jednej strony mamy się czym chwalić, bo mamy piękne tereny zielone, mamy świetne instytucje kultury, które mogą przyciągać poprzez kulturę, na przykład promowanie miasta poprzez kulturę jest i poprzez właśnie te tereny zielone jest bardzo fajne i skuteczne, ale z drugiej strony ja się obawiam i wiem, że to w niektórych przypadkach tak działa, że ludzie przyjeżdżają do Kielc skuszeni jakąś wizją spędzenia trochę czasu i wyjeżdżają od nas niestety jako nie ambasadorzy, tylko niestety takie osoby, które niosą świat, mówią: Jezus Maria, fajnie w tych Kielcach zielono, ale drogi masakra. I to ja myślę, że najpierw, bo jest takie powiedzenie, że można oczywiście każdy produkt ładnie opakować i trochę marketingu i się go sprzeda. Natomiast ja bym był tutaj akurat z tą promocją, mam taki problem, że tak, z jednej strony właśnie tak jak mówię, fajnie mamy się czym pochwalić, ale z drugiej mamy na przykład skandaliczną infrastrukturę drogową i chodnikową. Jak ktoś przyjeżdża na przykład z, nie wiem, z Poznania i tak dalej, to od razu zwraca na to uwagę. Ja bym naprawdę mocno się skupił na tym, żeby to miasto wyremontować w ciągu najbliższych lat, a później postawił mocno na promocję.
Dziękuję. Dziękuję bardzo za odpowiedź. I przechodzimy do pytania numer 5. Pytanie od czytelników. Tym razem zacznie pan Adam Cyrański. A pytanie brzmi: jakie tereny zielone i w jaki sposób zamierza pan zrewitalizować w swojej kadencji?
Przede wszystkim Dolina Silnicy, ale także park, czyli stadion, park leśny. Tam by też można było wprowadzić więcej elementów do zabaw dla dzieci. Tu co ma, Co Maciek powiedział, owszem, drogi są ważne, ale trzeba te rzeczy prowadzić, są właściwie najważniejsze, ale te rzeczy trzeba prowadzić równolegle. Nie możemy zaniedbać promocji miasta, robiąc tylko drogi. Natomiast jeżeli chodzi o tereny zielone, to tak można też pozyskać na obrzeżach nowe miejsca, które chociażby Karczówka i okolice góry Grabina.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. I pan Maciej Bursztein. Jakie tereny zielone i w jaki sposób zamierza Pan zrewitalizować w swojej kadencji?
No tutaj wszyscy już jakby odmieniamy przez wszystkie przypadki tą rewitalizację Doliny Silnicy i ten pas, o którym właśnie mówiłem, czyli od Zalewu aż po Park Baranowski, no to jest jakby takie minimum i bo to jest coś, co może być naprawdę jakby dobrze zrobione i dobrze zarządzane, bo oczywiście to trzeba zrobić też z dendrologami, z ludźmi od krajobrazu, od ludzi, przede wszystkim ludzi kompetentnych do tego wziąć, żebyśmy rzeczywiście, bo jest potencjał na to, żeby stworzyć takie unikalne miejsce w samym centrum miasta. Natomiast mamy te 5 rezerwatów w granicach administracyjnych naszego miasta. Ja akurat tutaj wiem doskonale, bo empirycznie jakby to przerobiłem ten temat, że tutaj jest potrzebna ścisła współpraca z lasami państwowymi. Dlatego, że ja chciałem zrobić schody na Karczówkę, bo to obiecałem, natomiast tutaj jakby miasto musi wystąpić do lasów państwowych, musi uzgodnić, w jakiej to ma być formie. No ja nie udało mi się tego przeforsować ze względu na jakby no, moje relacje nie najlepsze z panem prezydentem, ale tutaj jakby ta współpraca na linii miasto i lasy państwowe jest niezbędna do tego, żeby wydobyć potencjał z tych naszych naturalnych skarbów.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. I pan Marcin Stępniewski, przypomnę pytanie. Jakie tereny zielone i w jaki sposób zamierza Pan zrewitalizować w swojej kadencji?
Absolutną podstawą powinien być Zalew Miejski, czyli miejsce, które aktualnie jest dość zdegradowane i niestety Kielczanie nie mogą tam spędzać przyjemnie czasu, bo ta infrastruktura dookoła jest zdecydowanie niewystarczająca, a Zalew Miejski mógłby być takim centrum relaksu dla wszystkich Kielczan. Gdy to ja zostanę, gdy zostanę prezydentem, to Zalew Miejski będzie pierwszy do rewitalizacji. To będzie pierwszy punkt, który będzie należało zrealizować pod kątem terenów zielonych, bo powinny wokół zalewu powstać miejsca usługowe, w których przedsiębiorcy również mogliby otworzyć swoje lokale, z których mieszkańcy Kielc mogliby korzystać. Tam są takie tereny, jest taka możliwość i mam nadzieję, że to się stanie. Zalew Miejski jest zupełnie niewykorzystywany, a przypominam sobie takie zdjęcia, jakie widziałem z internetu jeszcze z lat, kiedy mnie nie było na świecie, gdzie naprawdę Kielczanie tłumnie spędzali ten czas i chciałbym, żebyśmy do tego wrócili.
Dziękuję bardzo za odpowiedź i przechodzimy do drugiej rundy, gdzie mogą panowie sobie zadawać pytania Do wybranego kontrkandydata zacznie pan Maciej Bursztein. Do kogo pan kieruje swoje pytania? Ja tylko przypomnę, 15 sekund na pytanie, odpowiedź minuta.
Jasne. Mhm. Do Marcina. Marcin, czy jako prezydent możesz zadeklarować, że nie będziesz ingerował w repertuar miejskich instytucji kultury? Taki przykład niechlubny jak Sejmik na przykład województwa zmienił strategię promocji, bo uznał, że Baba Jaga obraża czyjeś uczucia. Czy ty jako prezydent będziesz tutaj jakby stał na straży tego, żeby te instytucje kultury mogły funkcjonować w takim komforcie, nazwijmy to tak?
Dziękuję. Dziękuję bardzo i proszę bardzo.
Zdecydowanie tak. Instytucje kultury powinny być wolne od jakichkolwiek nacisków zewnętrznych, powinny być wolne od jakiegokolwiek cenzurowania. I nawet jako członek Komisji Edukacji i Kultury, który odwiedzał bardzo często te instytucje kultury, często spotykałem się tam z wystawami czy sztuką, która mnie osobiście nie przypadała do gustu. Natomiast nie śmiałbym nawet zwrócić uwagi dyrektorowi, bo to powinny być instytucje zupełnie wolne od polityki, zupełnie wolne od jakiegokolwiek cenzurowania ich, więc muszą one takie pozostawać i niech przykładem będzie Teatr imienia Stefana Żeromskiego, który no, jest światopoglądowo, często te sztuki są odległe od mojego środowiska politycznego, ale nikt w nie nie ingerował na poziomie samorządowym oczywiście, bo na poziomie centralnym takie próby były. Ja sobie nie wyobrażam, żeby ingerować w którąkolwiek z instytucji kultury. One niech wykonują swoją robotę, a mieszkańcy niech ją oceniają.
Dziękuję za odpowiedź i przechodzimy do pana Marcina Stępniewskiego. Do kogo pan kieruje swoje pytanie?
Do pana Adama Cyrańskiego.
Proszę bardzo.
Panie Adamie, czy spędzałby pan czas wolny w tak zwanym Diesel Parku w Kielcach i co by pan powiedział Agacie Wojdzie, spędzając tam czas wolny? Jak pan ocenia tę inwestycję i czy jak już zostanie sfinalizowana, będzie pan z niej chętnie korzystał?
Na pewno nie będę korzystał tam jako miejsce do spędzania czasu. Jeżeli chodzi o wygląd i miasta, niewątpliwie będzie to ładny element dekoracyjny miasta, ale nie jest to miejsce do spędzania czasu w pasie między dwoma ruchliwymi ulicami. Także na pewno nie zabrałbym tam dzieci na dłuższy pobyt, wnuczków, myślę, już w moim wieku, dlatego że nie jest to miejsce na pewno do spędzania wolnego czasu. Na pewno jest to miejsce, które w pewien sposób uatrakcyjni koloryt tejże ulicy, no ale do spędzania wolnego czasu nie.
Dziękuję za odpowiedź i przechodzimy do pana. Komu chce pan zadać swoje pytanie?
Na zasadzie rewanżu zapytam pana Marcina. Baza Zbożowa to przykład organizacji kulturalnej działającej typowo oddolnie, która wspiera kieleckie dzieci i młodzież. Ich obecne funkcjonowanie, krótkoterminowa umowa dzierżawy, wyklucza z brania udziału w projektach unijnych. Czy będzie Pan wspierał działalność bazy zbożowej poprzez dłuższe umowy dzierżawy i oferował pomoc przy składaniu projektów unijnych?
Jeśli to miały być dłuższe umowy dzierżawy, to na pewno Rada Miasta musiałaby wyrazić na to zgodę, co mieliśmy, co najlepszym przykładem jest ulica Leśna, budynek przy ulicy Leśnej, gdzie takiej zgody nie było, więc na pewno będę konsultował to z Radą i jak najbardziej tak. Trzeba bazę zbożową jak najbardziej wspierać. Również byłem tam jako członek Komisji Kultury. Jest to świetne miejsce łączące wiele różnych kultur, wiele różnych środowisk i wiele różnych dziedzin, zarówno przez kulturę, poprzez sport, ale także jednoczące naprawdę ludzi. To miejsce potrzebuje większego finansowania i to miejsce potrzebuje przede wszystkim możliwości planowania na znacznie dłuższy dystans niż tylko na tak krótki czas, na jaki aktualnie były zawierane umowy dzierżawy. Zdecydowanie jest taka potrzeba i przede wszystkim przyczyni się do tego, że organizacja pozarządowa, która prowadzi bazę zbożową, będzie mogła ze znacznie większą łatwością starać się o środki zewnętrzne, żeby to miejsce rozwijać.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. Tym samym zakończyliśmy debatę w tematyce kultury i czasu wolnego. Marcin Stępniewski, Prawo i Sprawiedliwość, dziękuję.
Dziękuję, dziękuję Państwu.
Adam Cyrański, Trzecia Droga, dziękuję. Maciej Bursztein, Przyjazne Kielce, dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu.
A ja tylko przypomnę, że wszystkie debaty, wszystkie odcinki debat znajdą Państwo na naszym YouTubie, na Facebooku oraz na portalu w Kielcach Info. Dziękuję i widzimy się w kolejnej debacie.